Mnie Państwo chcą wziąć na pierwsze uderzenie.
Pan był też po tej drugiej stronie rządowej wcześniej kiedyś, więc...
Otóż, ale oczywiście i respektowaliśmy i respektujemy konstytucję, że umowy obowiązują w każdej sytuacji. Nikt nas z tego konstytucyjnie nie zwolnił. Powiem coś ostrzej. No, proszę Państwa, jeżeli budżet państwa otworzy jakieś drzwiczki, to wszystkie grupy społeczne prą do tego budżetu państwa i próbują coś z niego dla siebie wyłuskać. Frankowicze, ktoś rzucił parę moim zdaniem nieodpowiedzialnych opinii na temat regulacji prawnych i wydawało się, że sejfy banków są uchylone i trudno się dziwić, że ci, którzy mają interes w tym, żeby podebrać tych pieniędzy z banków, próbują stworzyć presję o charakterze lobbystycznym po to, żeby, skoro kasa jest uchylona, żeby coś z tego uszczknąć. Mnie się wydaje, że pojawiło się bardzo wiele nieprawdy w tych różnych komentarzach i stwierdzeniach i właściwie zrobiłem sobie listę chyba ze 20 punktów, które można było poruszyć i powiedzieć, że one są nieprawdziwe. Przede wszystkim to, jeżeli można zacząć od takich kwestii, bo wydaje mi się, że to jest rudymentarna <clears throat> opinia wszystkich, większości podręczników. Wystąpię w takiej pół na pół roli <clears throat> pracownika naukowego i prezesa banku. Otóż pierwsza rzecz, która i dzisiaj tutaj padła z ust regulatora, powiedział, że banki muszą dzielić ryzyko kursu walutowego z klientami. Nie znam podręcznika, proszę Państwa, gdzie jest postawiona taka teza. Banki odpowiadają, owszem, za ryzyko kredytowe, ale nie za ryzyko kursowe swoich klientów. Owszem, odpowiadają za ryzyko kursowe swoich własnych instytucji, ale nie po stronie klientowskiej. Druga rzecz, pisze się powszechnie, że kredyty to są kredyty złotowe. Nieprawda. Umowy dotyczą kredytów we frankach. Sektor bankowy brał te franki, zaciągał zobowiązania po to, żeby udzielić klientom kredytów we frankach.
Ktoś mówi, że spłacał i mu się kredyt nie zmniejszył, to nieprawda. Kredyt we frankach, czyli w walucie, w której wziął kredyt, oczywiście się zmniejszył. Patrzę jeszcze dalej. Teza, która pojawia się często w publikacjach, banki wiedziały, że tak będzie. Proszę Państwa, gdyby banki wiedziały, że tak będzie, to nasi pracownicy nie braliby tych kredytów we frankach, czy pracownicy Narodowego Banku, czy nadzoru, czy UOKiK-u, czy wielu innych, <clears throat> powiedziałbym, nawet zupełnie dobrze przygotowanych do analizy kwestii finansowych części sektorów czy części naszego społeczeństwa. Banki udzielały kredytów w niestabilnych frankach. To też, proszę Państwa, jest wątpliwa teza, bo trzeba byłoby spojrzeć, jaka była zmienność franka w stosunku do innych walut i wydaje się, że jak się patrzy wstecz, bo dzisiaj jesteśmy trochę mądrzejsi, bo coś się zdarzyło i zmienia się sytuacja, ale franki były w owym czasie obok jena, w sensie walut międzynarodowych, jedną z najstabilniejszych walut. Powiem też coś, co wydaje mi się też fałszywą tezą, teza mówiąca o tym, że nie można udzielać kredytu, który przekracza horyzont życia jednej generacji. Wydaje mi się, że tak w Polsce nie było. Pamiętam czasy, akurat jestem tutaj jedną z najstarszych osób, że najpierw trzeba było 20 lat odkładać na mieszkanie w poprzednim systemie, następnie spółdzielnia dostawała kredyt. Bardzo często ci, co dostawali mieszkania te lokatorskie, że tak wyrażę, przekazywali swoim następcom i ci następcy również spłacali te kredyty zaciągnięte na te mieszkania. Dzisiaj żyjemy w innym świecie i pewnie bardzo dobrze, ponieważ młodzi ludzie mogą dysponować ważnym elementem ich życia, czyli mieszkaniem, od razu wtedy, kiedy jakby potrzeba posiadania tego mieszkania zaistnieje, ale za to godzą się na spłatę kosztów tego mieszkania później przez wiele lat. Chociaż powiem szczerze, że na przykład Szwajcarzy, o których czasami wspominamy tutaj, rzadko kiedy jest takie zachowanie społeczne, że zaciągają kredyty na mieszkania, raczej najpierw gromadzą swoje własne dosyć duże wkłady, zanim takie mieszkanie obejmą. Było też powiedziane, często powtarza się, że banki nakłaniały klientów do brania kredytów we frankach szwajcarskich. Nie wiem, jak było w różnych bankach, ale wiem, że w naszym przypadku mieliśmy bufory. Inaczej mówiąc, żeby wziąć kredyt frankowy, to trzeba było mieć zdolność kredytową o 20, a później o 50% wyższą niż w przypadku kredytu złotowego. Teraz często pojawia się też taka teza, to pan prezes Jagiełło pewnie może to rozwinąć, bo o tym rozmawialiśmy też, że wzięcie kredytów frankowych było błędem. Proszę Państwa, wydaje mi się, że to nie był błąd z punktu widzenia rozwoju gospodarczego Polski, bo za te pieniądze wybudowano ponad 250 tysięcy mieszkań, a przypomnę, że w tamtych czasach tych zasobów oszczędności w złotych było tak niewiele, czy na tyle niewiele, że bez tych kredytów pochodzących z oszczędności zagranicznych nie udałoby się zbudować ani tego wzrostu gospodarczego, ani budżet nie miałby takich dochodów z CIT-u, PIT-u, VAT-u, wszystkiego po kolei, co miało miejsce. Często powtarza się też taka teza, że klienci mieli prawo uwierzyć, że frank będzie stabilny.
Nie wiem, na jakiej podstawie, dlatego że do każdej dokumentacji były dołączone oświadczenia, że po pierwsze rozumieją, co to jest kurs walutowy i że taki kurs podlega zmianie i może podlegać istotnym zmianom. Więc wydaje mi się, że ta teza również jest nieprawdziwa i dzisiaj jak patrzę na różnego rodzaju oświadczenia ludzi dojrzałych, często bardzo dobrze wykształconych, z doświadczeniem finansowym, którzy mówią, że nie wiedzą, co to jest kurs walutowy, no to po prostu rozumiem, jaki jest interes prawny w tym wszystkim, żeby oświadczyć coś, co może ewentualnie być podstawą do tworzenia prawdziwych lub fikcyjnych żądań. Już kończę. Ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to też jest wiele nieprawdziwych i błędnych informacji dotyczących klauzul abuzywnych, ponieważ nie wiem dlaczego nawet poważni prawnicy nie odróżniają abuzywności klauzuli in abstracto i in concreto, a to są zupełnie dwie rzeczy. Nawet się dziwię, że UOKiK nie wystąpił z jakąś formą edukacji, tak, w tym zakresie, żeby również i klienci, i może szerzej, a szczególnie prawnicy, którzy motywują tych klientów do jakiegoś tam działania, żeby to zrozumieli. Po prostu mówię o tym, że tak jest wiele nieporozumień i nieprawdy wokół tych narosło wokół franków, że naprawdę czasami trudno się przebić z tą, powiedziałbym, jasną i podstawową informacją.